Siemaneczko wszystkim, z tej strony Kubik oraz B G G.
Siemka.
Jesteśmy gotowi, żeby przenieść się na mapę Dust dwa. Mimo że sama mapa y, jest na pewno popularniejsza niż Vertigo, to jest niestety wyjątkowo rzadko grana w projekcie ARRMY, ale mamy nadzieję, że to się bardzo mocno zmieni w drugim etapie. No i dla Was, jak to ostatnio bywa w tych materiałach rekrutacyjnych właśnie już drugiego poziomu, rozpoczniemy od zagryweczki w C T, by potem płynnie przenieść się na bardzo fajnego fejka, jeżeli chodzi o stronę atakującą, z wykorzystaniem nowych możliwości, które daje mapa Dust dwa. Mówię teraz o otwartym niebie nad tunelem B. No ale dobra, rozpoczynam od strony C T i powiedz, co nam tutaj przygotowałeś.
Okay. Przygotowałem na C T ustawkę na galę. E, trzy osoby galę, dwie osoby pod B. E, jest ona zalecana do grania wtedy, jeżeli już sobie nie radzimy kompletnie na longu.
Tak, long jest ważną pozycją.
Jeżeli...
Wybacz, że ci przerwałem, ale akurat jeżeli chodzi o samego longa, jestem wielkim fanem przejmowania longa, dlatego tutaj nie mogłem się powstrzymać.
Tak.
Wiadomo, pierwszy resp od razu palak i tak dalej, ale czasami Terro ma takie schematy, że bardzo trudno jest się przebić. Dlatego właśnie czujemy, że nie jesteśmy w stanie walczyć o longa, ok, szukamy miejsca gdzie indziej. Porównanie do Miraża. Nie możemy walczyć na Mirażu, na tym nowym, gdzie jest ta ławeczka, jest bardzo trudno, no to szukamy miejsca gdzieś indziej, żeby to wszystko nadrobić, więc to, to jest też po prostu nadrabianie tej kontroli mapy, którą tracimy.
Zgadza się. E, ustawka jest ogólnie bardzo prosta, naprawdę każdy ją można zagrać, nawet na Faceicie można ją zagrać z jakimś kolegą, jak się gra cokolwiek, dogadać się. Wygląda ona następująco, że potrzebujemy jednej osoby, która gra tutaj tak zwanego antyflesza, którego nie dostaje żadnych fleszy, które tutaj lecą, no nie ma możliwości. Mamy drugą osobę, czyli najlepiej snajpera, który wtedy stoi tutaj na piksel wcelowany, łapie jako pierwszy kontakt. I tutaj ich współpraca powinna wyglądać tak, jeżeli A W P oddaje strzał, to ta osoba powinna od razu już wychylić i tutaj pomagać. Czy leci flash, on słyszy, że wybuchł flash, A W P mówi, że ma biało, on wtedy też od razu wychyla i tutaj walczy. Mamy te dwie osoby na gali i mamy trzecią osobę, która gra tak jakby za skrzynkami na bombsite A. Ona gra tutaj głównie na info, po prostu to, co się dzieje na longu, ona musi przekazywać tą informację kolegom z gali. I jeżeli widzi, że już lecą smoki do C T, przeciwnicy zaczynają wbiegać, są jakieś flesze, cokolwiek, ona wtedy nad okno rzuca po prostu palaka, tutaj czeka sobie spokojnie. I teraz najważniejsza sprawa na gali. Jeżeli przeciwnicy przyjmują już długo, atakują, lecą smoki do C T i tak dalej, my musimy wtedy walczyć o tą galę. Nie możemy mieć takiej sytuacji, że nie mamy ani długiej, ani gali.
Zgadza się.
Jeżeli odpuszczamy długą, musimy mieć galę, jeżeli odpuszczamy galę, musimy mieć długą.
I drugą stronę, jak najbardziej.
Tak. I jeżeli przeciwnicy przejmują nam tą długą, atakują już do B S A, to ta, ta osoba, która jest odwrócona od flesza, powinna się wtedy odwrócić, zagrać tutaj agresywnie, wychylić, sprawdzić tą galę.
I tutaj mamy tą drugą osobę, czyli A W P. Ona tutaj może sobie przeskoczyć wtedy i nawet dorzucić jakiegoś prostego lewo-prawo flesza, odbitego takiego flesza, czy nawet za plecy flesza. E, jaka jest dowolność naprawdę, jak się dogadacie koledze, żeby on sprawdził tą galę i ją przejął.
Mhm.
Mieliśmy informację, co dzieje się na tej gali.
No ale też snajper musi przede wszystkim wspierać kolegę, który jest na bombsite A.
Tak, oczywiście. E, jeżeli przeciwnicy zaczynają wbiegać, my mamy tą kontrolę gali e, i wtedy naszym głównym zadaniem jest pomóc temu koledze, który jest w tym B S-ie. On po rzuceniu tego palaka zyskuje kilka sekund, e, aż przeciwnicy poczekają, aż on zniknie, czy sobie go zgaszą i wtedy kolega snajper też najlepiej musi mu dorzucić takie flesze za, za plecy. Czyli te flesze sobie wybuchają w powietrzu, on sobie tutaj czeka, wybucha ten flash i on wtedy jest w stanie walczyć tutaj. Może zdobyć jednego fraga, schować się i skupić się później patrzeniu patrzeniu.
No musi jak najdłużej utrzymać się przy życiu.
Tak.
No to jest prosta rzecz.
Opóźniając wejście przeciwników daje szansę rotacji kolegom na B, ustawienia się z zagrywki, cokolwiek. No po prostu musi żyć w tym B S-ie.
Tak, też jeżeli chodzi o panów na bombsite B, tutaj wiadomo, że jest to zagrywka raczej trójkowa, niżeli piątkowa. No i ta reakcja fajnie, żeby była w jakiś sposób też przez fanów na B e, przetrenowana. Może jakiś szybszy dojazd środka, żeby na przykład dwóch kolegów z gali mogło pomagać na B S-ie, a nie tylko ten jeden, bo przecież ten, co stoi na antyfleszu. No równie dobrze może, może mieć jeszcze jakieś granaty, żeby obsłużyć swojego kolegę w B S-ie.
Tak.
Także to faktycznie gdzieś ta współpraca pomiędzy zawodnikami na gali, a tymi bliżej środka czy bombsite'u B będzie musiała mieć miejsce i my bardzo chętnie to wszystko zweryfikujemy podczas waszego meczu treningowego. Dobra, także jeżeli chodzi o stronę C T, jest ustaweczka. Pokaż nam też, o co chodzi z tym fejkiem na bombsite A, jeżeli chodzi o stronę atakującą.
Jest on troszkę, można nam powiedzieć, skomplikowany, ale już wszystko tłumaczę. Mamy jedną osobę, najlepiej z najlepszym respem pod B, która sobie na początku rundy po prostu biegnie pod bombsite B i trzyma sobie tutaj skrótów i kontroluje, co się dzieje w tym tunelu. Mamy osobę tak jakby z czwartym respem, licząc od lewej strony. Też można to inaczej podzielić. Możemy podzielić jedna osoba pod B, jedna pod A, trzy na środku.
Trzy na środek. Tak chyba będzie najłatwiej po prostu, tak?
Tak, tak chyba nam będzie najłatwiej.
Ten, kto chodzi na standardzie na B, zajmuje B, ten, kto chodzi na standardzie długą, zajmuje długą.
Tak.
Tych, co chodzą trzech na mida, będą operowali głównie taktycznie w tej.
Tak, ta osoba spod A, która jedna będzie chodziła, czyli z najlepszym respem tutaj, jej zadanie na początku jest dość nudne i tak dalej. Ona po prostu musi kontrolować tą długą, trzymać ją, żeby nikt nas tutaj nie skrócił. W jakiej pozycji ona sobie będzie trzymać tą długą, to już jest jej dowolność, jej wybór.
Mhm.
I mamy teraz trzy osoby na pod środek. Osoba, która można powiedzieć ma najbliżej respa tutaj, ustawia się na środku, tą ściankę sobie zrównuje, żeby była mniej więcej na prosto.
Oj, za drugim razem na pewno.
Jadąc ten do góry na tą belkę, rzuca smoka, który wybucha sobie elegancko na Xboxie.
Mhm.
Po rzuceniu tego smoka udaje ta osoba się do dolnego tunelu, złapać tutaj też, co się dzieje na tym midzie, tutaj, czy ktoś tutaj nas nie dojechał.
Mhm.
Zyskuje po prostu kontrolę tego dolnego.
Sprawdza za boksem, czy nikogo nie ma też na pewno, bo zawsze jest ta, szczególnie kiedy nie ma snajpera, tak?
Tak, oczywiście.
W Tero to wiadomo, że C T kasuje.
I te dwie osoby ze środka udają się tutaj pod palmę jeszcze kiedyś, aż tu była palma, na beczki, e, czekają aż wybuchnie smoke, smoke już leży, one wtedy przemieszczają się w stronę gali. Można sobie rzucić takiego flesza po prostu od okienka na przejęcie tej gali. Te osoby sobie tutaj wtedy przyjmują tą galę, ustawiają się gdzieś tutaj i czekają na flesza od kolegi z tunelu. Kolega z, kolega z tunelu blokuje się tutaj prosto o tą ściankę od górnego rogu, e, górnego rogu tego budynku. Celuje sobie bardziej w prawą stronę, rzucając takiego flesza. On wybucha za ścianą i po tym, e, po tym fleszu te osoby są w stanie od razu sprawdzić sobie tą galę. Jeżeli mają tą kontrolę gali, to się tutaj ustawiają i trzymają na chwilę skrótów. Czyli mamy kontrolę gali, mamy kontrolę dolnego tunelu, mamy kontrolę longa, tutaj czy nikt nam nie króci, mamy osobę pod B.
Mhm.
Teraz jest ważne zadanie osoby pod B, ponieważ ona będzie musiała, musiała użyć zestawu nowych granatów.
Czyli ona inicjuje całą zagrywkę.
Tak, ona zaczyna, można powiedzieć, tą zagrywkę. Chwilę wcześniej osoba z tunelu, można dodać też, że osoba z tunelu po rzuceniu flesza może wtedy od razu również spalić tam po prostu tutaj mida i skanować, zrobić małe zamieszanie tutaj, jeżeli mamy granaty. Nie jest to koniecznie, jest to taki dodatek do tej zagrywki. Później osoba pod bombsite'em B będzie musiała rzucić nowe granaty. Mamy tą skrzynkę tutaj, wskakuję sobie na tą skrzynkę, patrząc tak, prawy dolny róg tej skrzynki, róg jej, bierzemy smoke'a w rękę. Mamy tutaj pięć kropek i celujemy w prawą dolną kropkę, używając jump throwa. Po rzuceniu tego smoke'a idziemy sobie celownikiem troszkę do góry, mniej więcej na środek, wyrzucamy flasha. Po tym jak wybuchnie smoke, jest flash, wychylamy się troszkę, celując mniej więcej środek tej ściany do góry. Dojeżdżamy tutaj do tej górnej krawędzi, robimy kilka kroków i rzucamy palaka, który wpada nam tutaj za te ścianko. Ta pozycja na snajpera, tam najczęściej snajperką się znajduje przeciwnik. Po rzuceniu takiego palaka dorzuca później jeszcze jednego flasha i nic ta osoba więcej tutaj nie robi. Ona nie szuka kontaktu z przeciwnikiem, nic nie robi.
Czyli fake na B po prostu.
Tak, robi fejka pod B i tutaj trzyma dalej skrótów. Kilka sekund po fejku na B osoby z gali ustawiają się już tutaj do granatów.
Mhm. A osoba z długiej czeka cały czas tej długiej, czy ona coś robi?
Będziemy... Tak, ona jeszcze czeka na tej długiej chwilę, jeszcze czeka.
Okej.
Jak już polecą, można powiedzieć, jak już te osoby będą się ustawiać do tych granatów po tych pięciu, sześciu sekundach, jeżeli nikt nam nie skrócił tej długiej po fejku na B, ona przesuwa się wtedy na ten środek. Czyli mamy załatwioną osobę z longa, mamy załatwioną osobę z B, później mamy te dwie osoby na gali. Te dwie osoby na gali mają takie zadanie, że będziemy potrzebować od nich dwóch smoków. Jeden smoke to jest na blisko gali, tutaj rzucony, blokujemy się na środku tych krat, celując od okienka w górę na tą e, tartą farbę, tak jakby można powiedzieć, na tą dziurę.
Mhm.
Smoke sobie wybucha elegancko tutaj i potrzebujemy drugiej osoby, która blokuje się tutaj i ona będzie dorzucać smoke'a do C T, celując w prawy górny róg tego budynku. Mamy dwa smoki, mamy smoke'a na galę, mamy smoke'a do C T, mamy ten początek, który potrzebujemy.
Po rzuceniu tych smoków, osoba, która rzuca tego smoka, udaje się tutaj do lewej strony, dorzuca sobie jednego flesza w niebo, skakuje sobie tutaj na skrzynkę i ona będzie zaskakiwać tutaj do respa C T. Osoba druga, która smokowała mu te C T, ona dorzuca jednego flesza za plecy, może później drugiego, wystarczy jeden.
Albo na resp C T, ewentualnie, żeby się jakoś wspierać z tym kolegą.
Tak. Można, może, może dać na początku nawet flesza po prostu spod jaja do respa C T, żeby tutaj oślepić, jeżeli ktokolwiek by się patrzył tutaj w ten zeskok.
Mhm.
No i teraz tak, zadaniem osoby dwa, która dorzuca te flesze. Po tym jak kolega zaskoczył do C T, ona ma tutaj tego smoka, przypominam, i ona sobie po prostu coś tu kombinuje za tym smokiem. Taki lurker z Faceita trochę mhm. znowu. Ona sobie coś tutaj kombinuje, czeka za tym smokiem, zależnie od tego, jaka będzie sytuacja na mapie. Czyli kolega zginął, to ona wtedy powinna podjąć moim zdaniem jakąś walkę, poszukać jakiegoś fraga, zrobić trochę zamieszania pod tym, a jeżeli kolega przeżył, to dowolność. No tak jak mówię, dowolność.
Tak, no pamiętajmy, tu przede wszystkim kolega tworzy zamieszanie zeskakując na resp C T i my musimy zamieszanie bardzo umiejętnie wykorzystać. Tworzy nam się fajne pole na mapie i warto coś z tym faktem.
Tak. Okej, czyli mamy osobę na galę, która tutaj sobie coś kombinuje za smokiem. Mamy osobę tutaj w C T. Ona musi pamiętać to, że jeżeli zeskoczy do tego C T, na sto procent gdzieś tutaj będzie się znajdować przeciwnik.
Mhm. Tak, szczególnie, że był fake na bombsite B wcześniej.
Tak. Mamy dwie osoby na środku, mamy tą osobę z dolnych tuneli i mamy osobę, która rotowała z A.
I z A.
Ta osoba, która rotowała A, po tym jak kolega zeskoczył do C T, te osoby w tym samym czasie, już po dwóch, trzech sekundach, jak on już jest w C T, trzyma kontakt, one już powinny wychodzić ten środek. Czyli rzucamy sobie ta osoba z longa, która ma jeszcze flesza, może rzucić takiego flesza na wejście środka. Jeżeli przeciwnik coś by tutaj kombinował, stał na blisko, ustawił się tu, przeszedł jakoś, tutaj by ktoś stał, ten flash oślepia wszystko, co tutaj jest.
Jasne.
Po tym flashu dwie osoby wychodzą sobie na środek, mamy dwie osoby ze środka, mamy osobę w C T i pamiętajmy, że mamy cały czas osobę w tunelach pod bombsite'em B. Ważne jest to, że jeżeli zamykamy te B, osoba z tunelów B nie łapie jako pierwsza kontaktów, ona tutaj czeka, jeżeli koledzy już wejdą do B S a, czy zaczynają wchodzić, czyli są w oknie, w bramie, to ona wtedy może dopiero się tutaj pokazać, łapać jakiś kontakt też, ale ona do tego czasu czeka cały czas na kolegów, w zależności tego, co oni będą robić.
Tak, i z bardzo ważnych rzeczy jeszcze to, że zawodnik, który stał cały czas pod bombsite'em, a który tam trzymał na standardzie skrót, on ma komplet granatów. On wyrzucił dopiero pierwszego flesza, ewentualnie na zajęcie środka. Więc jeżeli cokolwiek by się stało kolegom na gali, nie byliby w stanie wywalczyć e, respa C T, ale za to wywołaliby ogromną rotację i prawdopodobnie będziecie wchodzić na jednego przeciwnika na bombsite B. Ten zawodnik zawsze może dać sobie po prostu bardzo łatwego smoka.
Można dorzucić smoka na C T.
E, tak, albo taktycznego, albo po prostu, wiesz, wydaje mi się, że z ręki, bardziej sytuacyjna akcja i wtedy mamy spokojnie sobie opcję wejść po ten bombsite B.
Tak, jak najbardziej. Można z ręki dorzucić.
Także tutaj zawsze plan B jest. Po pierwsze, osoba domykająca numer dwa od gali i zawodnik od A, który ma ten komplet granatów. Także jest to taktyka zawiła, z ciekawymi możliwościami, jeżeli chodzi o sam rozwój tej taktyki i jestem ciekaw, co nasi prowadzący w projekcie wykombinują, jeżeli w końcu ten Dust się pojawi, bo nie pojawiał się zbyt często. Ja nie miałem jeszcze okazji ani razu niestety Dusta oglądać, także miejmy nadzieję, że ten Duścik nam się pokaże, bo z tymi nowymi możliwościami pod site'em B jest to zdecydowanie mapa otwarta teraz na kombinację.
Ja też niestety.
Bardzo dziękuję B G G za przygotowanie tych ciekawych schematów na mapie Dust dwa.
Dziękuję.
Wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się, na razie.
Hej.